Dzień dobry. Załóżmy, że mamy taki układ trójfazowy, symetryczny. Mamy e, obciążenie indukcyjne tu, e, połączone w gwiazdkę. To jest pojemnościowy, to jest symetryczny, to jest R jeden prime równa się R dwa prime równa się R trzy prime równa się sześć ohmów. R jeden prime to jest równa się R dwa prime równa się R trzy, to jest dwadzieścia pięć przecinek czterdzieści sześć milihenry. I to tak samo. Później to będziemy używać do kompensacji. To jest pojemnościowy, to jest pojemnościowy. Mamy obliczyć prąd, który płynie tu, tu, tu i prąd całkowity. Moc pobierana przez tych e, obciążenie. To znaczy mamy obliczyć I jeden, jeżeli jest symetryczny, I dwa będzie o sto dwadzieścia stopni opóźniony i ten e, I trzy będzie sto dwadzieścia stopni, wyprzedza I jeden o sto dwadzieścia stopni. Na razie jest symetryczny, możemy pracować na jedną fazę. Pierwszy rzecz trzeba obliczyć X L jeden i X C jeden, to jest, to jest L jeden, owszem, to jest pięćdziesiąt herców. E, napięcie fazowe to jest dwieście dwadzieścia, to jest znamionowe i moc znamionowa to jest siedemnaście przecinek szesnaście kilowoltamper. To jest L jeden razy omega, to jest dwadzieścia pięć czterdzieści sześć dziesięć do potęgi minus trzy razy dwa pi razy pięćdziesiąt i to normalnie daje ile? osiem ohmów. A X jeden to jest jeden przez C minus C jeden omega. Tak. Przepraszam, to jest X L jeden prym, a X jeden dwa prym. E, tak. I to jest jeden przez dwieście sześćdziesiąt pięć dwadzieścia sześć dziesięć do potęgi minus sześć razy dwa pi razy pięćdziesiąt i wynik jest dwanaście ohmów. Dobrze. Jak jest symetryczny, możemy pracować, pracować na jedną fazę. Dobrze, to jest I jeden To jest sześć, to jest to jest R jeden prym, to jest X jeden prym. Dobrze, to jest R dwa prym jeden i X to jest minus dwanaście, dokładnie to jest X C jeden dwa prym, to jest jeden i to jest J osiem. Dobrze, możemy obliczyć I jeden prym i I jeden dwa prym. Dobrze, najpierw możemy obliczyć Z jeden. jeden prym to jest R jeden plus J, to jest R jeden prym plus J X L jeden prym, to jest sześć plus J osiem. Od tego możemy formę wykładniczą, to jest dziesięć pięćdziesiąt trzy przecinek trzynaście stopni ohma. No, od tego możemy obliczyć I jeden prym to jest V, który V jeden i to jest V zero stopni przez dziesięć pięćdziesiąt trzy przecinek trzynaście i jeden prym będzie dwieście dwadzieścia przez dziesięć i minus pięćdziesiąt trzy. Widać, że to jest indukcyjny amper. To znaczy I jeden prym to jest dwadzieścia dwa minus pięćdziesiąt sześć, trzynaście stopni. Dobrze, możemy obliczyć teraz <clears throat> Z jeden dwa prym to jest R jeden prym minus J X C jeden dwa prym i to jest, mówiliśmy, to jest szesnaście i to jest minus dwanaście i to jest ile? Z to jeden, to jest dwadzieścia, dwadzieścia i minus trzydzieści sześć przecinek osiem siedem stopni. Od tego możemy obliczyć prąd I jeden dwa prym to jest V jeden przez dwieście dwadzieścia zero stopni, dwadzieścia minus trzydzieści sześć i prąd I jeden dwa prym to jest, to jest ile? To jest jedenaście I plus trzydzieści sześć to jest pojemnościowy, prąd wyprzedza napięcie. Dobrze, obliczyliśmy i możemy sumować, to znaczy możemy obliczyć I jeden. I jeden to jest I jeden prym plus I jeden dwa prym. W formie algebraicznej pierwszy prąd to jest e, <clears throat> I to jest osiem przecinek osiem plus J sześć przecinek sześć, to jest ten prąd, plus ten, który ma wartość dwadzieścia dwa minus J, nie, to jest, to jest trzynaście plus trzynaście przecinek dwa minus J siedemnaście przecinek sześć i to jest razem będzie dokładnie to plus to, to jest to plus to, to, to jest dwadzieścia dwa i to plus to będzie minus, minus J jedenaście. Prąd całkowity tu jest równo dwadzieścia dwa w formie wykładniczej dwadzieścia sześć minus dwadzieścia sześć przecinek pięć sześć pięć amper. Dobrze, to jest dwadzieścia cztery przecinek sześć minus dwadzieścia sześć przecinek pięć sześć pięć amper. I dobrze, obliczyliśmy, możemy obliczyć moc pobierania przez tego układu. Yy, mamy, mamy prąd całkowity, możemy obliczyć na tą małą tablicę. Dobrze. Dobrze, symetryczny moc pobierania przez tego S y, obciążenia y, będzie V trzy razy V jeden i jeden i to jest trzy razy dwieście dwadzieścia zero stopni razy I, który obliczyliśmy, plus dwadzieścia sześć przecinek pięć sześć pięć i to jest trzy razy dwieście dwadzieścia razy dwadzieścia cztery przecinek sześć to jest trzy razy dwieście dwadzieścia razy dwadzieścia cztery przecinek sześć równa się szesnaście dwa trzydzieści sześć stopni woltamper. Moc czynna będzie dwadzieścia sześć przecinek pięć sześć pięć kosinus razy szesnaście dwa trzydzieści sześć to jest czternaście pięć dwadzieścia dwa watów plus J. Moc jest, moc bierna jest dodatnia dwadzieścia sześć pięć sześć pięć sinus razy szesnaście dwa trzydzieści sześć to jest siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt jeden <clears throat> war. Dobrze, obliczyliśmy moc e, pobieranie przez e, obciążenie. Teraz będziemy kompensować. Co chcemy robić? Chcemy, dokładnie chcemy, chcemy kompensować tego układu, to znaczy chcemy eliminować moc bierną. Dobrze, chcemy, żeby moc pobierana przez generator, przez obciążenie będzie zero i chcemy, żeby moc e, pobierana przez tych obciążeń było moc e, znamionowa. To znaczy, żeby było tu siedemnaście przecinek jeden kilo, kilo, kilowat. Dobrze, to znaczy musimy połączyć dodatkowe obciążenia, żeby eliminować moc bierną i żeby generator, żeby moc pobierana przez, przez obciążenie było moc, moc znamionowa. Tak chciałem powiedzieć. Dobrze, co mamy robić? Żeby najpierw, patrząc tu na ten prąd, ten prąd musi być, musimy obliczyć moc, prąd znamionowy, moc znamionowy. Najpierw mamy siedemnaście sto sześćdziesiąt podzielić przez dwieście dwadzieścia, podzielić przez trzy jeszcze. Moc znamie-, e, prąd znamionowy musi być dwadzieścia sześć amper. To znaczy, że Prąd pobierany przez, przez tych trzy obciążeń, przepraszam, ten prąd powinien być zamiast, to powinno być dwadzieścia sześć amper. I to jest prąd. Rzeczywiście nie ma e, moc bierną, to znaczy plus e, możemy zero, J zero. To znaczy, że ten dodatkowy prąd musi mieć wartość, e, musi mieć, bo I jeden mieliśmy przed kompensacją, mieliśmy dwadzieścia dwa minus J jedenaście. Teraz chcemy, żeby, żeby ten prąd było dwadzieścia sześć, to znaczy ten dodatkowy prąd musi mieć wartość cztery plus J jedenaście. Tak? Dobrze, to znaczy możemy obliczyć wartość impedancji, które mamy o, o, obliczyć, e, połączyć tu, żeby mieć, e, żeby mieć, tak, dobrze, nową tab- tablicę i mamy obliczyć teraz ta dodatkowo I jeden trzy prym musi być wartość, musi być równo cztery plus J jedenaście, to znaczy V przez Z, Z jeden trzy prym musi być równo cztery plus J jedenaście. Z jeden musi być V przez cztery plus J jedenaście, to znaczy, że to jest dwieście dwadzieścia zero stopni przez, to jest w formie wykładniczej, to jest, i mam nadzieję, że będę miał czas obliczyć wszystko, to jest Z, to jest osiemnaście przecinek osiem minus siedemdziesiąt stopni, który jest sześć trzydzieści sześć minus J siedemnaście sześć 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 ohmów, to znaczy R jeden trzy prym to jest sześć trzydzieści trzy, a C jeden na tym będzie równo, ja obliczyłem, to jest sto osiemdziesiąt przecinek dwa czterdzieści mikrofarad.
I tak, i tyle miałem do powiedzenia. To znaczy komp-, kompensacja, żeby kompensować moc bierną C jeden trzy prym musi być tyle. Jeżeli chcemy, żeby moc pobierana przez e, obciążenie było równo moc znamionową, R jeden trzy prym musi być tyle. Możemy e, obliczyć teraz moc pobierana przez tych. Jeżeli I jeden jest dwadzieścia sześć amper i mamy V znamionowy, to jest dwieście dwadzieścia, mamy trzy fazy, to znaczy moc pobierana przez, pobierany przez generator teraz to jest trzy razy dwadzieścia sześć razy dwieście dwadzieścia powinno być równo siedemnaście sto sześćdziesiąt. trzy razy dwadzieścia sześć razy dwa dwadzieścia i jak mówiłem, to jest równo siedemnaście sto kilowatów, bo, bo S równa się P. Też to są waty. Dobrze, i tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.